Wtedy rzekł: nie zbliżaj się tu, zdejm z nóg sandały swoje, bo miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Księga Wyjścia, trzeci rozdział, piąty werset. Naucz się słuchać mnie nawet wtedy, gdy słuchasz innych. Kiedy ludzie otwierają przed tobą swoją duszę, stoisz na ziemi świętej. Aby odpowiednio zareagować, potrzebujesz pomocy mojego ducha. Poproś go, aby myślał przez ciebie, żył przez ciebie i kochał przez ciebie. Ja sam jestem w tobie żywo obecny w osobie Ducha Świętego. Gdy odpowiadasz na potrzeby innych, zdając się na własny umysł, dajesz im tylko suche okruchy. Jeśli zaś mówisz i słuchasz poprzez mojego ducha, strumienie wody żywej płyną z twojego wnętrza i napełnią potrzebujących. Słuchając innych, słuchaj mnie, a będą przepływać przez ciebie moja miłość, radość i pokój.